Witajcie na kanale serwisx. W dzisiejszym odcinku router Asus R T N osiemnaście U. Asus posiada dwa U S B, dwa zero na tyle, dwa, trzy zero na froncie. Router posiada trzy anteny, anteny do Wi-Fi, jeden włącznik power i tak jak wcześniej wspominałem, gniazdo U S B dwa zero, jedno gniazdo wanowe, czyli R J czterdzieści pięć i cztery gniazda R J czterdzieści pięć do podłączenia laptopa bądź komputera stacjonarnego, ewentualnie jakiegoś innego urządzenia do udostępnienia dalszego internetu po kablu. Również posiada przycisk W P S. Tutaj zapomniałem o jeszcze jednym przycisku reset, czyli żeby zresetować ewentualnie router, gdyby był jakiś z nim problem. Już pokazuję Wam, jak on wygląda. Pozwoliłem sobie wyjąć go z kartonu już i skręcić po prostu ten, te anteny. Także tak się prezentuje właśnie w chwili obecnej ten router. Na froncie, tak jak mówiłem, posiada gniazdo U S B. Również posiada tutaj kontrolki, które nam sygnalizują włączenie routera, działanie tutaj Wi-Fi, podłączenie U S B dwa zero bądź trzy zero, podłączenie do gniazda W A N, czyli kabla z modemu, ewentualnie z jakiegoś innego routera, no i podłączenie tutaj innych urządzeń do właśnie do gniazd lanowych. Jak się prezentuje z tyłu? Właśnie o tak. Czyli tak jak mówiłem, jeden, jedno gniazdo do zasilania, włącznik power, U S B dwa zero, przycisk restart, przepraszam, nie restart, tylko zresetowanie routera, jedno wanowe i cztery właśnie gniazda lanowe do dalszych właśnie tutaj podłączeń. Tak się prezentuje od spodu.
Jeżeli chodzi o U S B dwa zero i trzy zero, oczywiście możemy sobie podłączyć tutaj drukarkę sieciową. Przepraszam, nie drukarkę sieciową, tylko drukarkę po gnieździe U S B, gdzie również będziemy mogli drukować po sieci. Jeżeli chodzi o podłączenia U S B, również można podłączyć dyski sieciowe w postaci pendrive'a U S B. Ja w chwili obecnej podłączyłem tutaj do tego routera pendrive'a sto dwadzieścia osiem giga A D A T i powiem, że naprawdę świetnie działa i, i mogę sobie właśnie udostępniać pliki na innych komputerach po właśnie mojej sieci. Także w chwili obecnej by było na tyle. W kolejnych odcinkach zaprezentuję Wam, jak wygląda właśnie podłączenie tutaj po, po właśnie U S B, czyli dysku sieciowego, tak żebyście mogli sobie zobaczyć, jak to wygląda. Bardzo dziękuję za uwagę, zapraszam do oglądania kolejnych odcinków na kanale serwisx. Dziękuję.